Jest to jednak takie, można powiedzieć, dosyć traumatyczne. <laughs> I to było tak stopniowo. Najpierw przy pierwszych morsowaniach miałem rączki nad wodą, ca- całe ręce, tak? Byłem, byłem, byłem potąd za... O, jeszcze mnie to lepiej. <laughs> Byłem zamoczony potąd. Później, później e, zamoczyłem łapki. Znaczy łokcie, przepraszam. Dłonie były na, na zewnątrz. No i dzisiaj zdecydowałem się dłonie zamoczyć. <laughs> I teraz naprawdę, naprawdę dzisiaj telepie mi wyjątkowo. To, to żebyście też wiedzieli. Ale już pomalutku wszystko wraca. Ja już znam te reakcje organizmu. Ale, ale pierwszy raz z rękoma zamoczonymi to jest jednak znowu inne przeżycie. O, pokazuję to, tele, to telepanie, żebyście też wiedzieli, żebyście mieli świadomość tego, <laughs> jak to wygląda. O. Jeszcze, jeszcze jak mówię, to jest trudniej, bo jak mnie tylko to lepiej, to lepiej się skupię na tym, to szy-, szybciej wracam do siebie. A tutaj jeszcze, jeszcze chcę coś powiedzieć, chcę pokazać to mniej więcej, jak to wygląda. No i tyle. Także czy warto morsować? Morsować? Warto. Nawet jak to wygląda teraz, może strasznie to, co pokazuję, ale radość, radość tego procesu i potem, co się dzieje z organizmem, jak on wraca, to jest coś niesamowitego. Uff. O, już, już jest na tyle fajne, że ja sobie chyba tutaj ewentualnie kamery włożę. O, szukam jakiegoś miejsca dla niej, bo nie mam za bardzo jakiegoś uchwytu. A jeszcze bym chciał coś pogadać.
A, w sumie dobra. Chwilkę jeszcze postoję. No. I już, już jestem na takim etapie, że przestaje mnie trząść i jestem coraz bardziej zadowolony. <laughs> No i dobra. Nie przedłużam, to by chyba było na, na tyle. Także macie, macie nagrany ten efekt, efekt e, coś, co się dzieje akurat z moim organizmem potem, jak, jak mm, przetrzepie mnie ten te, te pięć do dziesięciu minut max. Dziś, dzisiaj, dzisiaj to wygląda dramatycznie, ja, ja, ja zdaję sobie z tego sprawę, ale to, to dlatego, że ręce zamoczyłem. Całe ręce miałem zamoczone. Chwilkę próbowałem popływać, chociaż z kamerą było mi trochę ciężko, ale, ale dzisiaj było raz, że e, najdłuższy czas, jaki do tej pory miałem, a dwa, że jeszcze dodatkowo zamoczyłem dłonie. E, I jednak im bardziej <laughs> w zanurzenie, tym ta reakcja or- organizmu jest bardziej intensywna. Ale mówię, moje to było bodajże dziewiąte morsowanie. E, I naprawdę jest to jak narkotyk. Polecam wszystkim. Naprawdę warto. I niech żałują dzisiaj ci, których nie było. <laughs> Trzymajcie się, dzięki.